Porozmawiajmy o miłości. Szanowni Państwo, ktoś zadał mi pytanie, co zrobię w obecnej sytuacji politycznej, jak rozumiem. No cóż, ustroju ani rządu nie zmienię, nawet powszechnej mobilizacji zarządzić nie mogę. Proponuję więc zmianę tematu. Porozmawiajmy o miłości i to nie tej gwałtownej, żywionej przez rząd do obywateli polskich, a zwyczajnej. Im czegoś mniej, tym więcej się o tym mówi. Przy tej okazji dobrze jest społeczeństwo zabajtlować mylnym pojmowaniem wyrazów. W tym wypadku chętnie zastępuje się seks miłością, a pojęcia te różnią się w sposób zasadniczy. Dobrze jest sobie uzmysłowić, że miłość to nie seks ani pornografia. Seks akurat tyle ma wspólnego z miłością, co jest gwałtem. Jeśli ktoś poświęca szczęście własnych dzieci w imieniu miłości, z nadzieją, że miłość mu wszystko wybaczy, to miłość niech mu wybacza, ale dzieci nie powinny. Brak odpowiedzialności zasługuje na potępienie i nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej. Seriale telewizyjne wciskają nam łzawy kit, jak to dzieci rozumieją, że rodzice muszą się rozwieść. Nie, kochane dzieci. Gdyby rodzice naprawdę was kochali, to nie musieliby się rozwodzić. Zdrada wobec własnych dzieci jest okrutną zdradą. Czy zawiedziona miłość najmłodszych przekłada się na agresję? Nic mi nie wiadomo, żeby robiono takie badania. Zbadano natomiast agresywność dzieci. W roku 2010 doszło w szkołach do ponad 26 tysięcy przestępstw. Statystycznie każdego dnia tamtego roku szkolnego dochodziło do jednego pobicia nauczyciela. No, ale za miesiąc święta Bożego Narodzenia pomówmy więc o miłości prawdziwej, romantycznej i nieckliwej.
W obecnej literaturze ani filmie już takiej nie uświadczysz. A mnie się marzy taki film, w którym nie ma ani scen łóżkowych, ani przemocy, ba, nie ma nawet jednego pocałunku. Gdyby ktoś tak potrafił opowiedzieć o miłości, to chętnie bym to obejrzała. Przy okazji polecam zbiór opowiadań, w którym próbowałam zmierzyć się z tym tematem. Kto zamówi ostatnią romantyczną przygodę do 19 grudnia, wystarczy, że zapłaci za książkę z wysyłką tylko 19 zł. Mówiła Małgorzata Todd.